O kurwa, jakie przyspieszenie, ty. Aha.
Nie, nie rozbiję tego. O, dobrze, dobrze.
Wiem, wiem, znam to, kurwa.
O kurwa, sorry.
Nie trafiłem go, short. Kuchnia short.
Jeszcze jeden chyba.
Masz kurwa szczęście, że to ugraliście, nie? Jak kurwa przypadek, patrzyłeś się na mnie, kliknąłeś.
<laughs> Nie wiem.
Kambo, Kambo, Kambo. Masz to nagrane?
Ale nie wiem czemu kliknąłem, kurwa.
Bo ja tego nie widziałem.
<laughs> Nie wiem czemu kliknąłem.
No, to szmata stoi na rampie.
Zresztą nie schodzimy na dobrze.
Main, main.
Main i za szarym.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa!
Jestem dół.
<laughs> Co? Jaki ten, jaki aimlock, kurwa.
Aimbot.
Walę go rampa, patrz.
Dobra, dobra.
O kurwa.
Ojoj.
Aha.
Stary. Ruszyć się nie mogę, ty. Czaisz?
Co ty robisz? Nie no, możesz chyba.
O, ja pierdolę. Już na trójkę.
E.
Coś kurwa z moim tym, moją klawą jest nie tak. O Boże, Kambo.
Dwóch, dwóch mam.
Cały czas rampa.
Brawo.
O ja pierdolę.
Ten coś kurwa dojechał. Ty, obiłem jednak typ.
Nie wiem, last upsy, last upsy był chyba.
Ty, on jest obity już. Umarł.
O, nice.
<laughs> Zajebiście.
W oknie jest.
<laughs> A, zajebiście.
Zamknął. Chyba.
Ja rotuję.
No.
Fajnie, bieg od razu headshot.
Aha.
Pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, kurwa, ty. <laughs> O kurwa, co jest? Co to było? Ja pierdolę.
Co to kurwa był za strzał?
No patrz jak to poleciało.
O, open, open.
Open.
Mm.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, Kambo zjebie.
Oj, ja pierdolę. <laughs>
Dobrze, że pojechałem.
Nie? Jak kurczak? Smakuje?
<laughs>
I teraz jestem osłabiony.
Co ty? O kurwa.
Co ty? O kurwa.
Tak się kurwa broni. Pa, jeszcze, <laughs> no kurwa, nagraj to, nagraj to.
Co jest ty?
Nagrałem to już.
Całą akcję, kurwa.
Od A do Z.
Nie no, tutaj to pojechałeś do przodu po prostu, nawet nie miałeś oporu.
No ja no tu ładnie, w prawo, lewo. <laughs>
A, A, Alert R T B.
Rocket, rocket clit.
O kurwa, ale, ale poszło.
Nie no, to jest chyba akcja sezonu, co nie? Czy nie?
No chyba ta.
<laughs>
Ja pierdolę.
No. Dobre, co?
Ja pierdolę.
Tylko Kambo mi piły zajebał, nie?
No przecież ty się kurwa zatrzymałeś, żebyś nie trafił tego.
Minąłeś się z nią, kurwa. No ty, no co jest?
No nie! No przecież sfejkowałem chłopa, kurwa.
No minąłeś. No tak, ale tak się minąłeś.
No co ty pierdolisz?
No kurwa, wiem, że...
No nie zdążyłbyś już do tej piłki, kurwa,
No nie zdążył
No jak
nawet.
właśnie.
kurwa nie?
No nie!
Miałem kontrolę nad nim cały czas. No co wy pierdolicie?
No właśnie. Sfejkowałeś, ale...
Będzie war.
Ale ten, ale...
Kontrolę nad nim cały czas. No co wy pierdolicie?